Proszę Państwa, co za debil inżynier wymyślił żarówki w Daci. Wyciągamy żarówkę, która jest umiejscowiona tam. To nawet chyba dziecka ręka nie wejdzie. Spaliła się. To nic, próbujemy. Ona jest na wcisk czy na jakąś sprężynkę? Tego też nie wiemy. I czy trzeba ją jakoś przekręcić, ukręcić jej łeb? No debil totalny. A teraz hejterka? Tak, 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 bo to Dacia, nie? Bo to Dacia, bo to takie auto. Trzeba mieć Mercedesa, Audi, oj, oj. Tak, tylko się takim trzeba bujać po polskich drogach. Leszcze. Kurczę. Ta ręka nie działa. Teraz bądź tu mądry, czy to trzeba przekręcić, czy jakoś tam coś wcisnąć? No ja nie wiem, jak to mechanik na warsztacie robi. No nic. Jakieś scypcyki mam, które raczej tutaj mi nie wejdą, ale próbujemy, bo palcami nie da rady tam dojść za Chiny. Chyba że ktoś ma maleńką dłoń. Proszę Państwa, kontynuuję. Trzeba wziąć szczypczyki i mocno, sprytnym ruchem wyciągnąć tęże żarówkę podłą. Proszę zobaczyć. Pięknie. Żaróweczka wyszła. Nawet ciężko zobaczyć, wyszła. No ale co dalej? Książę, co dalej? Proszę Państwa, ta żarówka jest wciskowa. O, i jest żaróweczka, proszę Państwa. Także akcja była dość szybka, ale trzeba zastosować sprytnie, wziąć szczypce i mocno pociągnąć, nie palcami, ale mimo wszystko i tak ma u mnie inżynier piątkę za pomysł. Także na razie.